Wielka Wyprawa Maluchów dla Dzieci to jest przede wszystkim projekt charytatywny, w którym po pierwsze zbieramy środki na pomoc dzieciom, które uległy wypadkom samochodowym, a po drugie zbieramy również środki na projekty edukacyjne oraz projekty prewencyjne, które realizujemy z naszymi fundacjami, po to, żeby po prostu na polskich drogach było bezpieczniej. Maluchy w tym roku wyjechały z Warszawy pierwszego lipca, objechały cały Bałtyk dookoła przez Szwecję, Finlandię, Estonię, Łotwę, Litwę. Potem tournée po całej Polsce od Gdańska przez Warszawę, Poznań, Wrocław.
Bardzo się cieszymy, że właśnie Kraków, krakowski rynek to jest to miejsce finałowe całej wyprawy. Czekamy na maluchy, ale przede wszystkim na tych, którzy je prowadzą i którzy prowadzą całą akcję, bo to są bohaterowie tej wyprawy.
Maluchów jest dziewięćdziesiąt osiem i dziewięćdziesiąt osiem dlatego, że najstarszy uczestnik tej wyprawy, pan Longin Bielak, ma dziewięćdziesiąt osiem lat.
Uczestniczę we wszystkich wyprawach, jakie do, były dotychczas. Mam nadzieję na jeszcze jedną.
Jesteście kochani, że nie odchodzicie. Macie bardzo duże serce.
To, bo chodzi o bezbronne dzieci, które giną bądź kaletkami zostaną. I dlatego między innymi chodzi mi o to, żeby więcej nie zginęło, a jeśli się zdarzy, to żebyśmy mieli za co leczyć.
Zawodowi. Widać, że przygotowywali kondycję i tężyznę i wytrzymali dlatego siedemnaście dni.
No nie można się nie zdecydować, kiedy chodzi o tak szczytny cel tak naprawdę. Chodzi o to, żeby pomóc tym najbardziej bezbronnym. Także decyzja była bardzo prosta, już nie pierwszy raz, bo to już jest kolejny raz mój wyprawy. Ten bardzo długi, bardzo męczący, ale naprawdę serce rośnie, jak widzę, ile osób nas wita, ile osób w ogóle wspiera naszą zbiórkę, ile osób przybija nam piątki, mówiąc, że dobrze robimy. No robimy coś, co, co mam nadzieję odbije się echem nie tylko na następny rok, ale na długie, długie lata.
Mam nadzieję, że zbierzemy tak dużo, jak tylko się tylko doda. Mam nadzieję, że wszystkie pieniądze świata i będziemy pomagać wszystkim wszem i wobec.
Ta wyprawa jest takim symbolem bezpieczeństwa, tego, co możemy i jeszcze wiemy o tym, że możemy wiele więcej zrobić, żeby, żeby poprawić bezpieczeństwo. Uwierzcie mi, że kładliśmy się spać późno, wcześniej wstawaliśmy, to nie jest łatwe właśnie takimi samochodami i wielki szacun dla tych wszystkich, którzy przetrwali, a przetrwali wszyscy. Cały czas przyświecał nam ten cel Były, bywały takie momenty, że nie wiedzieliśmy, jaki jest dzień tygodnia, bo to nie było najważniejsze. Najważniejsze było to, żeby zebrać jak najwięcej pieniędzy i wydaje mi się, że pobijemy rekord.
Mieliśmy na przykład okazję być u jednej, u jednej dziewczynki, która niestety została poszkodowana w wypadku samochodowym. Bardzo emocjonujące przeżycie i bardzo wzruszające to, ile trzeba włożyć w trudu, w powrót do zdrowia dziewczynki. I naprawdę warto pomagać, dobro powraca i każda złotówka, którą tu zbieramy, jest na wagę złota. A jak mi minął ten czas? Fantastycznie. To nie da się to po prostu opisać, tych emocji, e, tych ludzi, którzy brali udział w całej tej wyprawie i to, co tu się działo. Każdy dzień przebijał kolejny.
Pomaganie zawsze jest ważne. My jako Beehive też bardzo często promujemy wszystkie akcje, które są związane z pomaganiem, z brakiem wykluczeń i też zależy nam na tym, żeby być uczestnikiem takich inicjatyw i bardzo się cieszymy, że możemy wesprzeć właśnie tę.
Sam kiedyś potrzebowałem pomocy, kiedy byłem po wypadku, bardzo było mi potrzebne wsparcie i to wsparcie dostałem. Spotkałem wielu ludzi dobrej woli i uważam, że zyskanym dobrem warto jest się dzielić.
To jest zaszczyt podjąć takie wyzwanie, bo poza tym, że świetnie się bawimy i są tu ludzie, którzy mają ogromne serce, poczucie humoru i radość, którą się dzielą, to przede wszystkim mamy misję, więc nie wyobrażam sobie, że mogłabym odmówić. Wspieram wyprawę od samego początku. W tym roku udało mi się wziąć udział i proszę pamiętać, że Wielka Wyprawa Maluchów jedzie nawet kiedy parkujemy samochody.